Szczerze nie martwię się o to, co każdego z nas czeka. To tylko sen mi spływa i ta blada jej powieka. Jaki etap, jaki temat ułożyłaś to IQ na majku i w tyle na chwilę. To wszystko takie blade należy, a ty tylko w to patrzysz jak pojeb i te twoje nastroje i chore naboje i życie, no i głupi koniec. Teraz w to już wątpię i z tego stworzył się ten wątek. Nigdy nie myślałem o kimś ważnym jak ty. Czy to krzyk, czy to łzy, czy to blask, czy to ja. Nigdy nie myślałem o kimś ważnym jak ty. Czy to krzyk, czy to łzy, czy to blask, czy to ja. Widzę tylko 8, suka, 4 sztuki. Inaczej chciałeś wyjść, to teraz musisz. I nic, i nic konkretnego. Nie pytaj mnie, nie pamiętam ich imion, a wszystko tak prosto, że to się skończyło i głupia samotność z tą naszą wizją. Pamiętam tylko to rozjebane berko. Inaczej to przyszło, tylko jestem gościem o innym charakterze. No nie wiem, nie wiem, to wszystko się jebie, to wszystko się jebie. Myślę o sobie tylko głupie, głupie wątki, a w to mogłem już zwątpić i tylko głupie wszystko i taka piękna przyszłość. No nie wiem, to nie wszystko, a wszystko mi się wali jak ten grunt pod nogami.
Nadal ta biała pościel, ale czerwone nasze prześcieradła, bo pół białej nocy ona mnie po plecach drapała. Blizny na plecach kierują, w którą stronę powinienem iść sam. I uświadomiłem sobie, że nigdzie nie pójdę sam, że sobie obie dłonie uciąć dam wam, żebym nigdy nie był sam tam. Dziękuję sobie, że rodziców mam, dziękuję sobie, że Ole mam, dziękuję sobie, że przyjaciół mam. I osobno każdy znaczy więcej niż wszelki towar. Wszelki towar, który śmiga po ulicach wieczorem jak ona śmiga po moim języku wieczorem jak zapętlona. Nie chcę ośmiu kobiet, gdy w pokoju ona nie chce ośmiu suk, chce ośmiu sztuk. Tu chodzi o gramy, gdy ona to ziomal.
Biała pościel, ale czerwone było prześcieradło, bo zabiłem starego siebie już dawno, bo zabiłem starego siebie już dawno.
Mors, Mors,
Ona mnie po plecach drapała. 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 Wieczorem jak ona śmiga po moim języku, wieczorem jak zapętlona. Nie chce ośmiu kobiet, gdy w pokoju ona nie chce ośmiu suk, chce ośmiu sztuk. Tu chodzi o gramy, gdy ona to ziomal. Tu chodzi o gramy, gdy ona to ziomal.
Mors, Mors, Mors.